Dzień dobry, ja się dodzwoniłem do siostry, tak?
Kto mówi? Nie dosłyszałam.
E, brat Bogdan. Dob- dobry katolik. Ja chciałem się zapytać, bo Jezus się rodzi, a ile ma lat teraz Jezus? Bo ja jestem młodszy, chciałbym się dowiedzieć od starszej osoby, a siostra jest bardzo pobożna. Jak te, ile ten Jezus ma lat? Bo on co raz się rodzi człowiek i każdy co roku jest starszym człowiekiem.
A kiedy się Pan Jezus urodził, proszę mi powiedzieć, to Pan Jezus ma tyle lat.
No,
Zresztą Pan Jezus już jest wcześniej przez Boga Ojca, ale że na świat przyszedł <clears throat> no w zero, w zero roku. Zero roku w nowego, no, w nowym jak to, kalendarzu, prawda? Bo w nowym, po prostu nowego wieku, nowych lat. Bo w tamtym było sta- starym, robiliśmy do tyłu, a teraz jesteśmy od nowa, od zero. Jak Pan Jezus się urodził, to już jest dwa tysiące dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa będzie.
czy,
Jak się urodził, ale już Pan Jezus <clears throat> był wcześniej z Panem Bogiem w wieczności.
czyli w słowie proroczy.
A urodził się jako człowiek.
Czyli teraz ten Je- Jezus żyje, bo się urodził, zamordowali go, zmartwychwstał i żyje i przyszedł iskra prawdy z Polski, że,
Zero. Cały czas żyje między nami jest.
czyli w nas, jak mamy Jego, pra, Jego miłość, prawdę, przykazania Boże, Chrystusa, tak?
Cały czas jest z nami.
On wypełnił prawo i dał nam prawo miłości, miłujcie się wzajemnie i po tym nas poznają, żeśmy uczniami jednego nauczyciela, czyli Jezusa. On jest tym pra- Chrystusa, Emanuel, Bóg znamy, iskra prawdy.
Chrystusa. Tak, Pan. Zgadzam się z Panem i dziękuję bardzo za telefon.
To żyj, siostro, na wieki, bo On przyszedł do twego serca i umysłu.
Tak, jest wiek jako człowiek przyszedł w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Ale bez grzechu. I dlatego jako baranek oddał za nas życie doskonałe.
Baranek, tak.
Idźcie za barankiem, a ja nie idę do księdza, żeby tylko komunię zjadać mąkę, wodę, bo ja wierzę w Chrystusa, żeby go naśladować, jego, jego synem mam być i chcę być synem Chrystusa.
Ale pan, przepraszam bardzo, do czego pan zmierza? Pan jest chyba w sekcie jakiejś.
Nie, ja jestem dobrym katolikiem.
Bo chodzi o to, że Pan Jezus ustanowił przed swoją śmiercią Najświętszy Sakrament, Eucharystię i powiedział: jedzcie, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje przed swoją śmiercią.
Ale jego pokarm, no.
Później wziął wino, błogosławił, podał swoim uczniom, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, to jest moja krew przymierza. To czyńcie na moją pamiątkę. Także mamy to czynić aż, po, aż do końca czasów. No to z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego.
Ale król Izraela jest lepszy, ja z nim piłem wino, przymierze zawarliśmy i teraz Chrystus przychodzi, ja naśladuję baranka, nie zjadam baranka, bo baranka nie jesteśmy kanibalami. Jego pokarmem jest spełnianie woli jego ojca, naszego dziadka, a teraz o, jego ojciec mówi do Chrystusa, jak był na ziemi, jego słuchajcie. No, także nie słuchamy księdza, oczywiście się wyłączyła, bo każda kobieta chciałaby pouczać, coś nieco jest mądra. No i dlatego y, moim pokarmem y, Jana, y, czwarty rozdział.
Dobrze, lepiej jest tak.
Katolicy będą zjadać mąkę woda, bo ksiądz ma biznes na tym, a jest napisane wyraźnie tutaj moim pokarmem, nie? trzydzieści cztery. Przeczytasz?
Jezus rzekł do nich: moim pokarmem jest pełnić wolę mego, tego, który mnie posłał, i dokonać jego dzieła. Czy wy nie mówicie jeszcze cztery miesiące, a nadejdzie żniwo? Tak?
Już cztery, wtedy żniwo miało być, dopiero teraz jest.
Otóż mówię wam, podnieście oczy swoje, spójrzcie na pola, że już są dojrzałe do żniwa.
Czyli dojrzali ludzie, nie jak ta kobieta starsza ode mnie, ale wszczepił, ksiądz jej wszczepił za jej własne pieniądze te zjadanie mąki i wody, a wina już nie da. I tutaj już te żniwo jest, wtedy było cztery miesiące żniwo było, bo oni doszli do tej doskonałości, świętości jako baranka, że mieli naśladować, zrozumieli te prawdy. On czuł, bo jak posłał siedemdziesiąt dwa ucznia, to demony wychodzili z tamtych, co oni tam wyganiali demony z tych ludzi i się cieszyli. Ale Chrystus mówi, Emanuel, Jezus mówi, nie cieszcie się, że demony uciekają przed wami w imieniu Jezusa, wiadomo Emanuela, tylko że wasze imiona są zapisane w Księdze Życia Baranka. No i Chrystus jest w niebie, dwóch bogów jest, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, co u katolików jest ta mowa. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, czyli on zaistniał w słowie proroczym Mojżesza trzy piętnaście, bo nie stwarzali, Adama nie stwarzali. Uczyń mi człowieka, to Stwórca, czy Ojciec Chrystusa mówił do anioła, który stał się Lucyferem, szatanem, jest Ezechiela dwadzieścia osiem od jedenastu, że był w ogrodzie Eden. No i Chrystus się narodził jako młodszy Abel, bo Kain to jest diabeł symboliczny.
I pierwsza Mojżesza trzy piętnaście mówi Stwórca, czy Ojciec Chrystusa do anioła upadłego, że on zdepcze ci głowę, czyli Chrystus zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz go w piętę. No i to się dokonało, że Chrystus uśmiercił szatana na Golgocie, gdy on go uśmiercił, jako wąż ukąsił go w piętę. Na Golgocie, a Chrystus osądził świat, zbawił świat, zniszczył szatana, ale to się teraz wykonuje w czasu, w czasie, tak? Wtedy powiedział, że żniwo jest za cztery miesiące, to teraz żniwo z całego świata, bo tam była namiastka, bo on przyszedł do owiec, co zginęły z domu Izraela i chciał cały Izrael, żeby oni go przyjęli, a tylko dziesięciu czy tam jedenastu mogłoby go zamordować, by się pisma wypełniły i oni by szli na cały świat, zakwasili Chrystusowym prawdą, czyli Izajasza jedenasty rozdział. I tak ta prawda Chrystusa zaleje cały świat. Jana cztery czternaście, woda żywa, błogosławimy.